Wielickie podziemia to dwa różne oblicza tej samej kopalni. Dwa światy spajane przez pracujących w tym niezwykłym miejscu górników. Pierwszy znany każdemu, który Wieliczkę zwiedzał. Drugi ukryty w kilometrach pozaturystycznych chodników. Zapraszamy w podróż, która pozwala odkryć je oba, dokonać retrospekcji tegorocznych wydarzeń, osiągnięć i poznać codzienną pracę wielickiego górnika. Rok 2016 pełen był niecodziennych wydarzeń i imprez. W podziemnych komorach odbyło się ich ponad 300. Nie zabrakło koncertów noworocznego, operowego i tych organizowanych w ramach prestiżowych festiwali. Były też inne wydarzenia cykliczne, jak otwarcie sezonu czy sportowe gale. Kopalnię godnie reprezentowała górnicza orkiestra. Muzycy kradli serca publiczności podczas koncertów letnich i okolicznościowych wydarzeń. Lepiej poznać podziemną Wieliczkę pozwalały liczne wystawy. Na turystycznym szlaku spotkać można było głowy państw, znane osobistości i gwiazdy sceny muzycznej. Wydarzeniem roku były Światowe Dni Młodzieży, podczas których kopalnię zwiedziło prawie 80 tysięcy pielgrzymów. Do ich przyjęcia kopalnia była świetnie przygotowana. Od kwietnia taflę podziemnego jeziora rozświetlało logo Światowych Dni Młodzieży. W czerwcu i lipcu górnicy rzeźbiarze pracowali nad drewnianym krzyżem, który obecnie, po poświęceniu przez papieża Franciszka, zdobi nad szybie szybu Regis. W ciągu 11 miesięcy na trasach zwiedzania kopalnia zanotowała o 12% więcej gości niż w roku 2015, a największy odsetek obcokrajowców stanowili turyści z Wielkiej Brytanii, Włoch i Niemiec. Swoją działalność prężnie rozwija uzdrowisko kopalni. Przekształca się ono stopniowo w centrum leczenia i rehabilitacji przewlekłych chorób układu oddechowego. Uzdrowisko proponuje pacjentom kompleksowe terapie, od diagnozy przez leczenie i rehabilitację, po edukację zdrowotną oraz profilaktykę. Prowadzone wspólnie z ośrodkami uniwersyteckimi badania naukowe pozwalają na optymalizację stosowanych metod leczniczych. W 2016 roku realizowano 7 projektów badawczych. Wśród tegorocznych nowości jest Zdrowa Sobota, która łączy pobyt w uzdrowisku z aktywnym wypoczynkiem oraz program rehabilitacji głosu dla nauczycieli, mówców i wykładowców.
Był to także dobry rok dla tężni solankowej. Statystyki wykazują 9% wzrost pobytów w obiekcie. Jej unikatowy mikroklimat przyciąga nie tylko kuracjuszy i turystów, ale także mieszkańców regionu. Kopalnia wspiera w działaniach organizacje społeczne, aktywizuje dzieci i młodzież, przeprowadza liczne akcje zniżkowe i charytatywne. To ważny element jej społecznej odpowiedzialności. W czerwcu zorganizowała Rodzinny Dzień Dziecka. We wrześniu wsparła młodych wieliczan, którzy zapragnęli 125 metrów pod ziemią pobić rekord Guinnessa. Uczniowie w odblaskach dali świetny przykład promowania bezpieczeństwa. Zorganizowana w lipcu akcja oddawania krwi zgromadziła blisko 100 honorowych krwiodawców, zachęcając do kolejnych społecznych przedsięwzięć. Kopalnia była obecna w mediach nie tylko dzięki takim niecodziennym wydarzeniom, ale także dzięki wizytom dziennikarzy, fotografów i blogerów z całego świata. Promocji obiektu służyły też liczne kampanie reklamowe. Ten rok to także czas inwestycji na powierzchni w Parku Świętej Kingi. Wymieniono infrastrukturę, prowadzone były remonty nawierzchni i zmiany związane z bezpieczeństwem części administracyjno-technicznej kopalni. Zakończyła się rozbudowa usytuowanego na skraju parku hotelu Grand Sal. Od sierpnia dysponuje on łącznie 40 pokojami i 2 salami konferencyjnymi. Warzelnia zutylizowała w tym roku ponad 113 tysięcy metrów sześciennych wód zasolonych, z których uzyskano sól warzoną oraz solankę pełnonasyconą na cele podsadzania i iniekcji w podziemnych komorach. Z początkiem roku rozpoczęła się przebudowa szybu Paderewski, która potrwa około 2 lat. Odtworzenie tego historycznego szybu wpłynie na zwiększenie bezpieczeństwa obiektu. Ten sam cel przyświeca budowie Centrum Obsługi Turystów, które powstanie tuż obok szybu Daniłowicza w perspektywie najbliższych kilku lat. Zwiedzającym, gościom, kuracjuszom udostępnionych jest zaledwie 4% podziemnych wyrobisk o charakterze zabytkowym. Górnicy pod stałą kontrolą mają też pozostałe 96%, zarówno tych najcenniejszych, jak i podlegających likwidacji. Kopalnia zabezpiecza i udostępnia kolejne cenne komory i chodniki, zapewniając jeszcze wyższy poziom bezpieczeństwa pod ziemią oraz miastu, gościom oraz mieszkańcom. Realizacja szeregu pracochłonnych zadań możliwa jest dzięki wsparciu Skarbu Państwa, dotacjom z Narodowego i Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, a także środkom własnym.
Prowadzone w 2016 roku działania w podziemnych wyrobiskach to kilkanaście dużych projektów. Część z nich to działania wieloletnie. Na poziomie pierwszym z początkiem roku zakończono prace górnicze w poprzeczni Powroźnik. Trwała również renowacja górnicza chodnika Świętosławskie, który prowadzi przez najstarsze, średniowieczne, nierozpoznane współcześnie rejony eksploatacji soli. Poziom drugi, wyższy, to zabezpieczenie podłużni Król Saski wraz z komorą Orzechowski. Na poziomie drugim, niższym, trwa odtwarzanie pierwotnego z początku XX wieku kształtu komory Hunka. Prowadzone są także roboty górnicze w zespole 5 komór Geramb. Kontynuowane jest zabezpieczenie komory Zaurau. Na podobnej głębokości trwają prace w szybiku Schwind, związane z zabudową w nim urządzenia specjalnego do transportu materiałów. Tą inwestycją kopalnia rozpoczyna etap prac w rejonie komór Baum i rezerwatu Groty Kryształowe. Na międzypoziomie Kazanów zakończyło się zabezpieczanie komór Żralski. Na trzecim poziomie trwa odtwarzanie historycznego transportu koleją. Kolejka posłuży górnikom do transportu materiałów. Tegoroczne działania w ramach tego projektu objęły m.in. budowę stacji osobowo-towarowych przy poprzeczniach Kaniów i Wałczyn, a także przygotowanie komory Galicja II na stację serwisową lokomotyw. Wykonano instalacje, rozbudowano system łączności, zamontowano automatyczne tamy wentylacyjne. Południowy ocios komory dworca Gołuchowskiego wzmocniło 5 kasztów. Po aranżacji na XIX-wieczny dworzec komora będzie główną atrakcją szlaku kolejowego. Górnicy zabezpieczali także komorę Geisrik. Zakończono prace górnicze w uzdrowiskowej komorze Wessel. Kontynuowana jest przebudowa chodnika popiołowego. Jednym z największych wyzwań ostatnich lat jest zabezpieczenie margielnika. W zespole komór prowadzono dodatkowe prace renowacyjne. Do prac likwidacyjnych, głównie wyrobisk niezabytkowych, górnicy stosują podsadzkę i iniekcje. Największym rejonem tego typu prac jest wschodnia, niezabytkowa część kopalni, gdzie działania prowadzone są od 12 lat. Do zakończenia projektu w połowie 2017 roku zasypanych piaskiem zostanie tam sumarycznie ponad 200 wyrobisk. Równocześnie z podsadzaniem w tym roku prowadzono tam także iniekcje przy północnej granicy złoża, na potrzeby których przebudowano 7 wyrobisk.
Trwają działania w ramach wodoszczelnej likwidacji rejonu Kloski Colloredo, który 150 lat temu dotknęły dwa potężne wycieki słodkiej wody. Prace obejmą tam docelowo 19 wyrobisk na poziomach czwartym, piątym i szóstym. W roku bieżącym przebudowano w tym rejonie 3 chodniki, co pozwoli na bezpieczne i sprawne przeprowadzenie prac iniekcyjno-podsadzkowych. Na poziomie siódmym i ósmym prowadzono działania w 9 wyrobiskach. Związane są one z likwidacją poziomu dziewiątego. Szczelne wypełnienie tego najgłębszego w wielickiej kopalni poziomu pozwoli znacznie ograniczyć zagrożenie wodne w tym rejonie. Na efektywność zabezpieczenia wyrobisk pracuje wiele jednostek kopalni. Prowadzenie prac poprzedzają pomiary miernicze i ocena stanu górotworu wykonywana przez geologów. Jedną ze stosowanych metod obserwacji jest użycie w otworach wiertniczych kamery introskopowej umożliwiającej badanie litologii, struktury i stopnia zwięzłości skał. Kopalnia posiada nowoczesne instrumenty pomiarowe, które pozwalają na szybsze i dokładniejsze pozyskiwanie danych przestrzennych. Dzięki temu udało się zautomatyzować działania, dostarczając niezbędnych danych takich jak objętość pustek, przekroje oraz położenie. Kopalnia to miejsce, gdzie spotyka się ludzi wielu zawodów i specjalności. Nie tylko zabezpieczają wyrobiska górnicze, ale także prowadzą prace utrzymaniowe, kontrolne oraz modernizacyjne. Na poziomie czwartym kopalni uruchomiono nową zajezdnię. Obok stanowisk do ładowania akumulatorów lokomotyw Eldag powstał w niej także warsztat remontowo-naprawczy taboru transportowego. W drugiej połowie roku rozpoczęła się modernizacja rozdzielni średniego napięcia na poziomie ósmym do zasilania pomp wód nienasyconych, co pozwoli zwiększyć bezpieczeństwo energetyczne tamtego rejonu. Trwa także remont wentylatorów w stacji wentylatorów głównych przy szybie Wilson. Rok 2016 to także szereg działań na rzecz poprawy bezpieczeństwa i usprawnień warunków pracy. Kopalnia stawia na otwarty dialog i efektywną komunikację. Odbywają się cykliczne spotkania pracownicze, a edukacji i prewencji wypadków służą wiadomości na temat bezpieczeństwa oraz szkolenia załogi. Siły przyrody nigdy nie dadzą o sobie zapomnieć. Wyznaczają rytm pracy wielickim górnikom. Zarówno za nimi i przed nimi jeszcze wiele trudu, by zabytek zachować na kolejne stulecia. Świadomi potęgi natury wypełniają swoją misję pod opieką świętych patronów, w hołdzie wielu pokoleniom swych poprzedników. Szczęść Boże!